Każdy ma po trzy piłeczki, trzy szanse, żeby wjechać tą piłeczką do tego drewna.
Tak jest.
Jak to się uda, to jest super. I jak trafi do wieżyczki, to jest, i to jest giga kotem.
To jest jeszcze lepiej.
To wtedy wygrywa cały ten...
Dobra. A jak trafi do dziureczki?
No to...
To jest, człowieku, mega, mega, mega ekscytujące. Dobra. To lecimy. Dobra, jedno.
Ojej.
Mówiłem, że to jest
Trzy bicia będą.
Podmieniamy.
Okej.
Trzy bicia, no.
Albo jest upośledzony po prostu.
Jej!
Jest.
Woo! A dobra, okej.
Wow.
Stres.
Okay. To była druga, drugie.
Tak.
No i trzecia, elegancko,
Dwa punkty. Cicho, poziomu też bo już na lampie wisiał.
Minus sto punktów.
Dobra, dobra. W golfie.
Ale wszedł.
I trzecia?
Ups.
Popisowy, popisowy numer.
Widziałeś?
Ale trafiła!
Ej, spadła! Wow!
Dajcie kciuki w górę!
Uh, dawaj. Uno.
Wow!
Dwa.
No i co? Ej, a za trafienie w tą dziurkę ile jest?
Aaaa. E, nic, bo się nie da.
Jak się nie da? Pokazać ci?
Aaaa.
Trafisz w dziurkę?
To ty powinieneś.
Uuu, odpadł. Wow. Dwa. Trzy.
Patrz, jak mu trafił, widzisz?
Uuu.
<laughs> Dobrze gra.
Uuu. Walka o drugie miejsce. O Boże.
Jej! Okej.
Dwa.
W baseball gra.
Okej.